Witajcie widzowie, z tej strony Kristov i zapraszam na następny poradnik, kolejny poradnik dotyczący gry Fishing Planet. Dzisiaj omówimy sobie haczyki. Haczyki. Co mamy za haczyki, czym się cechują haczyki. Także jak widzicie, mamy sprzęt wędkarski i haczyki dzielą się na różne grupy, na haczyki zwykłe, bezzadziorowe, karpiowe, offsetowe, tak i tak dalej, tak. Trolling na żywą przynętę, no, ogólnie mamy cały wachlarz jakby różnego typu haczyków, różnych wielkości i przeznaczenia. Także co możemy powiedzieć o haczykach, tak? Zacznijmy może od wielkości. Haczyki mamy w rozmiarach podanych pod danym haczykiem w jego specyfikacji, czyli mamy tak naprawdę haczyk 10, 8, 6, 4, 2 i potem mamy haczyki, które cechują się takim, powiedzmy sobie, trochę inną numeracją, jak na przykład 1, 0, 4, 0, 6, 0. I teraz tak, jak czytać wielkość haczyka? Haczyk im ma większą numerację, czyli haczyk numer 10 jest haczykiem mniejszym, przepraszam, niż większy od niego haczyk na przykład numer 2. Czyli w przypadku tej normalnej numeracji im większy numer, tym mniejszy haczyk. I odwrotnie, im mniejszy numer, tym haczyk jest większy. I teraz tak, to jest jakby tutaj dla Was pewnie zrozumiałe i nie pozostawia większej wątpliwości. Ale co w przypadku tych haczyków oznaczonych jako 1, 0, jako 6, 0, 8, 0, tak, 10, 0, 12, 0, tak? To jest tak naprawdę numeracja taka odwrotna, czyli jeżeli od dziesiątki, czyli od haczyka numer 10 zwiększamy haczyk idąc w dół z numeracją, czyli tak, mamy dziesiątkę i chcemy większy haczyk, to zakładamy ósemkę, albo szóstkę, albo czwórkę, albo dwójkę, która jest większa od czwórki. Czyli kolejno patrząc od numeracji, którą tutaj mamy pokazaną. Największa jest jedynka, potem dwójka, czwórka, szóstka, ósemka i najmniejszy haczyk to jest dziesiątka, tak? Ale w przypadku numeracji odwrotnej, czyli tej oznaczonej jako 1 łamane na coś, czy 4 łamane na coś, czy może inaczej, nie na coś, tylko na 0, bo to jest zawsze łamane na 0, to są tak naprawdę większe haczyki niż te haczyki oznaczone jako jedynka. Czyli tak naprawdę haczyk numer 2 jest haczykiem większym od haczyka numer 1. Ale z uwagi na to, że nie ma już numeracji większej od jedynki jakby w ramach tego typu numerowania, czyli nie ma 0, minus 1 i tak dalej, to jest 1, 0, 2, 0, 4, 0 i tak dalej. Czyli haczyk 1, 0 jest większy od haczyka numer 1, ale jest mniejszy od haczyka numer 4 łamane na 0. Czyli im większy numer przed jakby tego pierwszego członu przed slashem, czyli haczyk 1, 0 jest mniejszym haczykiem niż haczyk 4, 0, a haczyk 6, 0 jest większym haczykiem niż haczyk 4, 0. I teraz tak, jak dobierać haczyk do naszego zestawu? Im mniejszy haczyk założymy, czyli jeżeli założylibyśmy dziesiątkę, ósemkę, szóstkę, to wyrzucając nasz zestaw do wody, to myślę, że nie nadążycie wyciągać tych ryb, które wam będą brać. Będzie wam brała ryba za rybą, ale macie bardzo duże prawdopodobieństwo, że większość złapanych przez was ryb to będą rybki, nie wiem, 100-gramowe, 200-gramowe, 400-gramowe, może wam się trafi jakby w tej pierwszej grupie od 10 do 6, może wam się trafi jakaś ryba, nie wiem, po 600 gram, może jakąś 800 złapiecie, ale będziecie mieli masę drobnicy. Także każda ryba, która zainteresuje się waszą przynętą, to zostanie przez was prawdopodobnie złapana i będziecie mieli masę małych rybek, tak? Chyba że się nastawiacie na małe rybki, typu na jakieś płotki, krąpiki, czy innego rodzaju drobne ryby, czyli chcielibyście pójść na ilość, a nie na jakość, no to zakładajcie haczyki mniejsze i wtedy macie zabawę gwarantowaną, łapiecie co chwilę coś, co wyrzut, to macie rybę, to wam gwarantuję. Ale jeżeli nastawiacie się na większą rybę i chcecie jednak te rekordy wasze rozwijać, łapać ryby, które są lepiej płatne i czy zdobywać jakieś questy, które wam się w trakcie gry wyświetlą, to zakładajcie haczyki większe. Im większy haczyk, tym tych brań będziecie mieli mniej, ale prawdopodobieństwo, że złapiecie większą rybę, że jak wam już się coś złapie, to będzie to ryba większa, macie zdecydowanie większą. Więc ja tak naprawdę, zaczynając karierę czy przygodę z Fishing Planet, początkowo łapałem na haczyki numer 8 albo 6, czyli któryś z tych dwóch McFinów.
Ogólnie rzecz biorąc, mając wyrzucone dwie wędki, to nie nadążałem ściągać, czyli miałem branie na jedną wędkę, podcinałem, po sekundzie miałem branie na następną wędkę i tak naprawdę ściągałem ryby na dwie wędki, tak? A jeszcze jak dobijałem sobie jakimś spinningiem czy spławikiem, to nie nadążałem tych wędek odkładać. To było po prostu latanie od jednej do drugiej, tu zacinałem, tą odkładałem, tu zacinałem i tak w kółko nieprzerwanie po prostu te brania na wędkach miałem calusieńki czas, nieważne czy na wykresie, który Wam wcześniej omówiłem, czy był to czas dobrych brań, czy gorszych brań, to cały czas tak naprawdę miałem Eldorado. I w przeciągu małej chwili byłem w stanie siatkę zapełnić, tak? Obecnie założyłem sobie z uwagi na sprzęt, którym dysponuję, nie jest to powiedzmy sobie jakiś sprzęt najwyższej klasy, czyli średnio tak mam w okolicach 3 kg wytrzymałości. Założyłem sobie haczyk numer 1 łamane na 0, czyli już powiedzmy sobie ten większy od tych wszystkich podstawowo numerowanych typu 1, 2, 3 i 4. I teraz tak. Jak założycie większy haczyk, tak jak wspomniałem, brań będziecie mieli mniej, ale jak Wam się coś złapie, no to już powiedzmy sobie możecie liczyć na jakiś powiedzmy sobie względny konkret, tak? Co ważne, jeżeli chcemy łapać na ochotkę czy jakieś przynęty drobne, no to na logikę nie zakładamy wielkiego haka na drobniutką przynętę. Także to też zwróćcie na to uwagę. Starajcie się te haczyki dobierać do typu przynęty, którą aktualnie próbujecie ryby na wasz haczyk zwabić. No ja na przykład mając założony haczyk numer 1 łamane na 0, no to łapię, nie wiem, na kulki, na chleb z miodem, tak, na żywca. No tu akurat mam taki zestaw z ostatniego mojego wypadu, tak, czyli wiesz, jakaś psia karma, pianki, chleb, tak, czerwone robaki, których można więcej założyć. No i to jest powiedzmy sobie takie optimum, czyli ten 1.0 jest ok, trochę mi się te brania ograniczają, więc nie mam takiego wariactwa, że co chwilę muszę coś z wody wyciągać. Ogólnie rzecz biorąc, większe ryby, czy typy, gatunki ryb, tak, z większym pyskiem, no to możecie się pokusić na jakąś czwóreczkę czy szósteczkę, oczywiście z zerem, tak, czyli już takie duże haki wytrzymałe i powiedzmy sobie przewidziane na większego stwora. Co ważne w przypadku haczyków tych powiedzmy sobie zwykłych, tak, czy tych takich podstawowych na grunt, na spławik, czy na żywca. Haczyki bezzadziorowe, które tak naprawdę są haczykami trochę trudniej dostępnymi, bo trzeba je kupić za bitcoiny. Czy może nie bitcoin, tylko baitcoiny. Ale dają Wam, te bezzadziorówki, dają Wam dodatkowego expa. Czyli jeżeli łapiecie ryby na haczyki bezzadziorowe, to szybciej podbijacie swój level i jakby no macie jakiś, powiedzmy sobie, większy plus, większy progres, aniżeli przy używaniu haczyków zwykłych. Co ważne, jeżeli chcielibyście stosować haczyki karpiowe, tak, to te haczyki karpiowe, one nie są bezzadziorowe, czyli wszystkie dostępne w grze haczyki karpiowe są haczykami zwykłymi, nie są to haki bezzadziorowe, więc na karpiówkach nie jesteście w stanie tego progresu sobie podbić, który daje Wam możliwość stosowania haczyków bezzadziorowych. Teraz tak, jakie jeszcze haki wyróżniamy? Mamy haczyki offsetowe i to są haczyki, które stosujemy nie na grunt, możemy je stosować na spinningu, no chyba tylko spinning, tak, to są takie typowe haczyki na przynętę, nie wiem, sztuczną, czy powiedzmy sobie na jakiegoś tam trupka na żywca, które możemy zakładać. One, jak widzicie, weźmy sobie, akurat tutaj nie ma widoku 3D, ale jak widzicie, one są takie odgięte, także trochę zbliżone do główki jigowej, którą stosujemy na spinningu. No i dalszy podział, no to mamy tak naprawdę haki, które stosujemy na morzach, na oceanach. Mamy haczyki słonowodne, zwykłe, no i mamy tak naprawdę trollingowe, tak, które stosujemy w przypadku połowu z łodzi, ciągnąc przynętę za łodzią. Jakie jeszcze mamy haki? No mamy tak naprawdę haki, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, główki jigowe, których używamy do spinningu. Ojejku, gdzieś tu zgubiłem, o, haczyki. Tutaj mamy tak, mamy no mamy gdzie? Mamy je w przynętach sztucznych, o, bo się trochę pogubiłem. Czyli tutaj też tak naprawdę podobna zasada jak w przypadku haczyków, tylko tyle, że one się odnoszą tylko i wyłącznie do spinningu. Czyli mamy tak naprawdę główki jigowe, które są podzielone w odniesieniu do gramatury i rozmiaru. I teraz tak, co ważne, gramatura, co nam daje gramatura takiej główki jigowej? Jeżeli łowimy na łowiskach płytszych, stosujemy lżejszą główkę. Jeżeli łowimy na łowiskach głębszych, stosujemy cięższą główkę jigową, która tak naprawdę przyspiesza opadanie przynęty. Jeżeli staramy się łapać z opadu, gdzie podciągamy tą przynętę do góry i chcemy, żeby ona opadła i tak powiedzmy sobie parabolicznie chcemy ją, wiesz, prowadzić, to też stosujemy główkę jigową cięższą, tak? Jeżeli chcemy delikatniejszy opad, lżejszą. Rozmiar główki jigowej dostosowujemy do przynęty, czyli tutaj tak naprawdę nie ma to znaczenia, czy łapiemy większe ryby, czy łapiemy mniejsze ryby. Ta wielkość haka, ona nie odnosi się do tego, czy złapie nam mniejsza, czy większa ryba. Po części co prawda tak, ale głównie jakby wielkość haka, wielkość tej główki jigowej odnosi się do przynęty, którą zakładamy. Jak widzicie, wielkość przynęty jest określona również przedziałem główki jigowej, wielkości główki jigowej, którą chcemy zamontować. No, chodzi ogólnie o to, że jakby, no bo tutaj tak po prawdzie trochę się zakręciłem, może źle to trochę przedstawiłem. Jeżeli bierzemy kopytko 3 cm, to nie założymy na takie kopytko takiej główki jigowej z wielkim hakiem, bo po prostu no, nam to nie wejdzie. Czyli dostosowujemy wielkość haczyka, czyli tej główki jigowej do przynęty, którą stosujemy. Widzimy, że na kopytko 3 cm mamy haczyk rozmiar 2 do 2,0. Natomiast jeśli chodzi o kopyto dziesiątkę, no to już mamy haczyk 3,0 do 6,0, tak? Czyli zdecydowanie, zdecydowanie większy. Co ważne, pamiętajmy o tym, by główki jigowe, tak, czy waga główki jigowej, żeby dostosować do wędki, którą posiadamy. Czyli każda wędka ma swoją wytrzymałość i jeżeli mamy wędkę o ciężarze wyrzutowym na przykład, nie wiem, 5 do 15, tak, to nie zakładamy główki jigowej, no nie wiem, jakie tutaj są, o, tutaj na przykład mamy główkę jigową 14, tak, czyli mamy 14-gramową główkę jigową plus do tego waga przynęty, o, czy może lepiej na tym przykładzie, główka jigowa 21 gram plus jeszcze przynęta, czyli na przykład to nasze kopyto, które założymy, cały zestaw będzie ważył więcej aniżeli 21 grama, mamy ciężar wyrzutowy na wędce do 15. Rzucimy, wędka nam się może złamać, tak? Także to miejmy też na względzie. No co ważne, tak? Im większa waga naszego zestawu wyrzutowego, tak? Czyli tutaj mówimy o główce jigowej i przynęcie, tym dalej rzucimy. Czyli na przykład wędką, czyli taki zestaw o małym przekroju, o małej średnicy linki z dużą wartością czy wytrzymałością wyrzutową na wędce i plus do tego ciężka główka jigowa daje nam to, że możemy rzucać dalej, aniżeli lekkim takim zestawem, czyli nie wiem, na przykład nie wiem, 5-gramowym, tak? Także to tyle w temacie haczyków. No i co? Dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnego poradnika. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej.